Witam. W dzisiejszym odcinku kolejne bóstwo, demon z mitologii słowiańskiej. Leszy. Leszy, zwany również Laskowiec, Borowy, Boruta, Dziad Leśny, Leśne Licho, to demon, duch, opiekun lasu, będący panem i zarządcą danego obszaru leśnego. Władał on wszystkimi istotami, drzewami i zwierzętami będącym na terenie, który należał do niego. W stosunku do ludzi jego zachowanie zależało od tego, jak ludzie traktowali las, który był pod opieką Leszego. Jeżeli ludzie nie szanowali lasu, wycinali go, bądź też polowali na zwierzynę, wtedy Leszy okazywał wrogość. Wyprowadzał on ludzi na manowce, mógł powodować wysypywanie się runa leśnego, grzybów, malin z koszyków, powodować ataki dzikich zwierząt. Ale jeżeli ludzie byli mu przychylni, okazywali szacunek wobec lasu, wobec niego, wtedy to chronił ludzi. Prowadził ich drogami przez las, wyprowadzał z lasu, sprowadzał ludzi w miejsca, gdzie były dostatnia ilość malin, grzybów. Był jeden warunek. Ludzie nie mogli wchodzić do miejsca, które było jakby centrum lasu, w którym to mieszkał Leszy. Nie można było niszczyć tam drzew, polować na zwierzęta, zbierać jakichś tam grzybów, owoców, bo to była część zarezerwowana tylko dla Leszego. Wygląd Leszego. Według podań słowiańskich Leszy mógł zmieniać swoją formę. Był on najczęściej ukazywany jako człowiekokształtna istota, starzec z brodą, lub też jakiś jednooki cyklop, lub też osobnik o nienaturalnej białej twarzy. Mógł zmieniać swój, swój wygląd, swoją wysokość, wielkość od, od wielkości lasu, drzew go otaczających. Czyli w zależności od tego, jak drzewa rosły wysoko, mógł się zmniejszać lub zwiększać swoją postać. Mógł też przybierać formę wilka lub niedźwiedzia, puchacza, a nawet zmieniać się w wiatr. Pomocnikami, sługami Leszego były wszelkie demony leśne, duszki, chokliki, które służyły Leszemu, pomagały mu w opiece nad lasem. Żeby udobruchać Leszego, bądź też oddać mu jakiś cześć, szacunek, składano mu ofiary w postaci zwierząt domowych oraz plonów. Osobami, które szczególnie dbały o dobre stosunki z Leszym, byli myśliwi i drwale, którzy wykorzystywali las, więc musieli udobruchać sobie jego króla. I to koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału. No i cześć.